Siemaneczko, z tej strony Jaca, dziś jesteśmy na serwerze CraftGames, na Skywarsach. Jak widzicie, już zaczynamy grę. Musimy to wygrać, nie ma bata po prostu, żeby tego nie wygrać. Więc boom, skrzyneczka, już mam jakiś tu kill off diamentowy, więc nawet spoczko. Jest budulec, są te, więc sobie tu przełożymy, myślę, że na kill-offem będziemy napierdzielać. No bo kill-off lepszy, więc kill-offem. Refilki mamy, więc dosyć też spoczko. Lecimy do tamtej szybko wyspy, tak można powiedzieć, że to wyspa, czy jakoś tak. Tam jest skrzyneczka, mam nadzieję, że nikt mi plecków nie zrobi, dobra. Jest tam typek, kurde, ma mieczyk, jest chamsko troszkę. On już do mnie idzie. Ale... Ty, co on ma? Cheater! <laughs> A bo tutaj ja nie wiem, aż mam ty, aż nie zlagowało. Ale trudno, trudno. Najwyżej spadłem. Nie, nie, nie spadłem. Udało mi się. Kurwa, szmato. Wypierdalaj. No je! Rąbany. Idziemy na następną arenkę. Dobra, to jest następna arenka. Czekamy. Dobra, ile tutaj? 20 sekund czekamy. Jest już cała arena. Myślę, by było tak fajnie, gdybym no wygrał, to normalnie by było fajnie, no po prostu by było fajnie. Fajnie by to było, prawda. Chociaż na takich Skywarsach to zawsze ja nie mam szczęścia. A więc dobra, spróbujemy to wygrać, postaram się. Najpierw szukamy skrzynki. Dobra, jest skrzynka, gdzie nie ma czym się bym mógł bronić. Dobra, schodzimy w dół, może coś... Jeszcze pajęczyna się tam dał. Schodzimy w dół. Dobra, tu będzie. Jest, dobra, jest wędka. Tutaj jakiś ten... Śnieżka jest, dobra. No dosyć dobra. Mamy jakieś tutaj takie EQ. Jeban... Seed! Deda! Zdedałem Seeda. Ale jestem zły. Dobra, jemy sobie refilka. Szybko te HP się zregenerowało. Lag mnie złapał, ale myślę, że do mnie jednak nikt nie dojdzie. Lag mnie złapał, sorry za lagi, ale tutaj one tak puszczają potem. Są na początku, a potem puszczają. Dobra, niech nam się te HP zregeneruje, a my pójdziemy może gdzie tu pójść. Żeby mnie teraz tylko od tyłu nie wziął. Dobra, że tam się typek jest bez eku, więc idziemy na tamtą wyspę. Tylko żeby mnie nikt ze śnieżki nie...
Zaciukało, właśnie o tym mówiłem. Skąd stamtąd skądś. Dobra, przeszliśmy. Budulec, jedzonko. Śnieżki, dobra. Śnieżki są śnieżki. Więc idziemy na następną. Szybciutko, szybciutko. I myślę, że takie trzy rundki zrobię. To jest druga, jeszcze jedna taka rundka ze Skywarsów. Jeśli wam się podoba takie, no po prostu taki tryb Skywarsów na moim kanale, no tryb, głupio powiedziałam, ale nie wiem, jak to powiedzieć. No po prostu takie filmiki z takich minigamesów, to dajcie lajka. O ty. Lawo mnie? Ale żem to zdupił. Dobra. Nie ma co się przejmować. Lecimy na arenę następną. O, tutaj lecimy. O. Jestem jako pierwszy? Serio? Jako pierwszy? Jako pierwszy, serio? Jako pierwszy, sorry za drzwi, musiałem zamknąć drzwi. Jako pierwszy. Dobra, jest już druga osoba. To P428. Cześć. Tam. Cześć. Elo. No chyba gra. Dobra, już 4 osoby, więc 5 osób, więc całkiem spoczko. Możemy już nawet w sumie zaczynać. Ile to już? 20 sekund. A więc... Czekamy, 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 czekamy. 5 osób, dobra, chłopie, nie narzekaj. Już 6, już jest 7 osób, już jest 8, więc jest... Więc gramy, nie? I musimy tą arenkę wygrać. Jak wygram, się ucieszę. Dobra. Skrzynka. Dobra, mamy mieczyk, teraz będziemy napierdzielać drewniany, ostrość 1, 3, kamienny. Kamienny, będziemy kamiennym nawalać, bo do kamiennego jestem bardziej, wiecie, zaufany do kamiennego. Więc dobra, kamienny. Tu bum i bum i bum. Dobra, jakaś następna skrzynka. Dobra, lecimy do tamtego typka, no. A może tak, o. Op. LOP. O typeku. Dobra. Dobra, za to, że zdodałem, idziemy na następną arenę. A więc idziemy na następną arenkę, więc będą takie cztery rozgrywki. I to jest ostatnia rozgrywka na dzisiaj. Mam nadzieję, że tą rozgrywkę mi się uda jakoś wygrać. No i co? No i jedziemy.
A więc jedziemy. No kurde, nie wiem, czemu tutaj nie mam na takich Skywarsach tego farta, ale może jeszcze tego The Wallsy nagram. Może The Wallsy będą fajniejsze w sumie. Więc, ale to myślę, że z kimś, bo samemu tak trochę głupio, więc na takich Skywarsach też, ale myślę, że bez sojuszów na takich Skywarsach, żeby było po prostu ciekawiej. No i co? Mamy 40. Dobra, lecimy po prostu, nie ma bata, lecimy teraz na innych. Dobra, lecimy tam. O. Bum, szybko, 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 szybko. Żeby mi nikt plecków teraz nie zrobił. O, ja to czuję, że nikt mi nie zrobi. Dobra, nikogo tam w sumie nie ma, to lecimy szybko. Chociaż wiem, że to jest, można jakoś chyba super VIPa kupić coś tam i się jakieś itemki na start dostaje. Jakiś typek spadł. O jednego. <laughs> O, ale siekierką zarzucił. Dobra, dedłem, trudno, no kur... No cóż, no to jak mnie już przeteleportowało, no to nagram to, no bo czemu nie? I to wygramy, to już wygraliśmy. Zobaczycie, że to jest ta arena, na której jak nie nagrywałem, wygrałem, więc to wygramy. Na bank to wygramy. Dobra. Musimy to wygrać, trochę jestem przeziębiony. Ale to o, mieczyk, nice, sowo, tylko żeby mnie teraz nie ścięło, jak będę gadał. Dobra, i gdzieś tutaj byśmy przydało iść tam na ten środek w sumie. Idziemy do góry. A tu jest jeszcze skrzynka. Dobra, zakładamy spodnie, galoty. I lecimy, lecimy, lecimy. Tu, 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 tu. No kurde, szybko. A! Dobra. Tam jest typek. Kurde, no nie wiem. Idziemy do tego typka chyba. Fuck yeah. Nie, dobra, odpuścimy to temu typkowi. Dzisiaj ma farta, idziemy na tamtego. Dobra, lecimy, lecimy. I mówię wam, że teraz będą ostre klepy na Xcrafters. Będę teraz nagrywał cały czas, cały czas będę miał frapsa włączonego, wcześniej nie miałem cały czas włączonego. I jak będzie coś ciekawego się działo, to nagram to i wrzucę. Tylko wiecie, ja się boję chodzić na te klepy i gdy włączę tego frapsa, bo ściny i nie chcę tak dedać. Ale no cóż, na pewno będę musiał takie coś nagrać, więc tak czy siak jeden raz dednę, to się nic nie stanie w sumie. Dobra. No kurde, idziemy to na środek, teraz koplem. Weźmiemy kobla i lecimy tam na środeczek. Lecimy, lecimy.
No cóż, bywa. Jeśli wam się podobają takie odcinki ze Skywarsów, jeśli chcecie się pośmiać ze mnie, jak przegrywam, to możecie dać lajka lub suba. Najlepiej lajka i komentarz, to bym wiedział, czy chcecie te odcinki, albo chociaż i nawet wyświetlenia, bo i wyświetlenia też mi w sumie mówią, że też dużo ludzi to ogląda, więc myślę, że jeszcze odcineczek z The Wallsów albo takich Skywarsów się pojawi. Jeśli chcecie takie odcineczki, dajcie lajka, suba, ale wy o tym już wiecie, bo mówiłem w wcześniejszych filmikach, że jeśli filmik się wam podobał, to możecie dać lajka lub suba. Ale też dawajcie komentarze, pamiętajcie, czy chcecie takie Skywarsy, czy nie chcecie takich Skywarsów, czy The Wallsy, czy tam SG, czy klepy, czy tam PvP Edit. Dobra, ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnych odcinkach, na razie.